Siemka wszystkim, witam was znowu na moim kanale. E, jeśli słychać jakieś dziwne dźwięki, to przepraszam, ale mam otwarte okno, bo muszę troszeczkę wywietrzyć, troszeczkę sprzątałam, więc tak. A przychodzę do was z kolejnym dniem z ocką. Jest to Samantha jak śpi. I tutaj tak troszeczkę się przyznam do czegoś, czego zapomniałam, bo totalnie zapomniałam o mojej piegach. I to jest taki znak rozpoznawczy, a ja o tym totalnie zapomniałam. Także przepraszam, nie bić. No cóż, a tym razem starałam się zrobić jeszcze dłonie, co właśnie w tej chwili możecie zobaczyć, bo w ostatnim odcinku e, nie było dłoni, bo troszeczkę tak nie wiedziałam, jak ja mam je wykonać. Poprzeglądałam troszeczkę rysunków, zauważyłam, że w większości właśnie te chibi mają po prostu e, trzy palce, nie licząc kciuka, razem z kciukiem cztery palce, więc yy, spróbowałam, nie wiem, nie wiem. Yy, tak. Yy, w tym dniu z ocką ona śpi, więc tak właściwie nie mam za dużo, yy, za dużego pola do popisu, nie wiedziałam, czym ją narysować, jak mogłaby spać, więc narysowałam ją po prostu w za dużej bluzie i w niczym więcej. No, niestety nie mogłam zrobić tych słodkich oczków, bo mi się strasznie spodobało rysowanie oczek, ale cóż. Um, e, tak, nie mam dlatego pojęcia, co mówić. A, mam jedną sprawę. Możliwe, bardzo prawdopodobne, że uda mi się nagrać filmiki na zapas na mój wyjazd do mamy i możliwe, że tak jak to było ostatnio, będą po prostu ustawione premiery. Także może, może się uda zrobić tak, że nie zostaniecie bez filmiku, tak jak to się stało, kiedy po prostu nie dawałam sobie sama rady, ale tak poza tym. Yy, no co? Nie mam nic więcej do powiedzenia. Zapraszam Was do oglądania filmiku i mam nadzieję, że efekt w końcu Wam się spodoba. A jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, jeśli nie, łapkę w dół. Zapraszam do komentowania oraz do subskrypcji kanału. Bye!
Wake me up and tell me. I can cry a million tears and try to play back when time could speak. You Could tell I'm trying to be someone else, not you. I would crawl back to you, throwing down and asking why. Would you call and break me through? You and I. 'Cause I'm lucid dreaming again. Wake me up and tell me when that I'm lucid dreaming again. Wake me up and tell me when. 'Cause I'm lucid dreaming. Oh, won't you wake me up? 'Cause I'm lucid dreaming again. Wake me up and tell me when. Don't just sit there watching me, lying alone, trying hard not to sleep. Your shadows like to watch me drift and mess with me and our memories. I would crawl back to you, throwing down and asking why. Would you call and break me through? You and I. 'Cause I'm lucid Dreaming again. Wake me up and tell me when that I'm lucid dreaming again. Wake me up and tell me when. Wake me up and tell me when. 'Cause I'm lucid dreaming. Oh, won't you wake me up? 'Cause I'm lucid dreaming again. Wake me up and tell me when. Oh, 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 oh. I can cry a million tears and try to play back when time could speak. You could tell I'm trying to be someone else, not you or me. I would crawl back to you, throwing down and asking why. Would you call and break me through? You and I.